Drodzy widzowie, jeśli ktoś śmiał się z PL-01 Concept, że to czołg ze sklejki i styropianu, to chociaż tkwi w tym trochę prawdy, niech przestanie się śmiać. Inkarnacją polskiej makiety czołgu, czy dokładniej polskiej makiety wozu wsparcia bezpośredniego, będzie następca koreańskiego K2 koncernu Hyundai Rotem, budowany we współpracy z Polską Grupą Zbrojeniową. Zapraszam do oglądania. Wiele wskazuje na to, że będziemy mieli udział, a może już mamy, w opracowaniu i budowie nowego czołgu K3. Otóż we wrześniu ubiegłego roku podczas Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego w Kielcach koreańskie przedsiębiorstwo Hyundai Rotem Company i Polska Grupa Zbrojeniowa podpisały memorandum partnerskie określające zakres trzech obszarów współpracy. W zakresie czołgów, transporterów opancerzonych oraz lądowych systemów bezzałogowych. Nas interesuje dzisiaj to pierwsze, dotyczące czołgów. Według oficjalnego komunikatu dokument wzmacnia partnerstwo budowane w oparciu o zakup przez Polskę czołgu K2 i jego polonizację, a także określa kolejne główne obszary współpracy. I tu, w ramach tych kolejnych obszarów, na pierwszym miejscu wymieniany jest projekt czołgu nowej generacji. PGZ i HRC zadeklarowały, że będą razem pracować nie tylko nad rozwojem czołgu K2, czyli opracowaniem i wdrożeniem wersji K2PL i pochodnych, ale też nad jego następcą, czyli K3, czołgiem zupełnie nowej generacji. Wyniki prac mają zostać zaoferowane Polsce, Korei Południowej i innym krajom zainteresowanym ofertą konsorcjum PGZ-HRC, a współpraca między koncernami ukierunkowana zostanie na maksymalizację działań w obszarach badań i rozwoju, produkcji, a także remontów i modernizacji istniejącego sprzętu. Umowę w formule memorandum partnerskiego podpisali prezes Polskiej Grupy Zbrojeniowej Sebastian Chwałek oraz prezes Hyundai Rotem Company Lee Yong-bae. Szef naszego Narodowego Holdingu Obronnego w swoim wystąpieniu podkreślał, że obie firmy od kilku miesięcy mocno zacieśniają współpracę. Nie do końca jest to prawda. Współpraca między Polską i Koreą sięga dalej niż tylko kilku miesięcy wstecz. Otóż już Huta Cegielski z Poznania, jeszcze na kilka lat przed jej włączeniem do PGZ, podjęła pierwsze starania w celu nawiązania współpracy właśnie z Hyundai Rotem. A tematem tej współpracy miała być produkcja czołgów K2, o czym pisałem w listopadzie 2018 roku, powołując się zresztą na doniesienia portalu defense24.pl. Ale my sięgniemy do początku tej opowieści, czyli do roku 2013. 10 lat temu sytuacja naszej armii przedstawiała się bardzo źle.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy,
Na pewno już nie wyklepiesz, kurwa, nie zrobisz.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie. Spokojnie.
Takiego błotnika już nie dostanę.
Ja wiem, że podniesie się wiele głosów mówiących o tym, że w tej chwili wcale nie jest lepiej. Że w przypadku broni pancernej mamy za dużo platform, że zawodzi logistyka, zaopatrzenie w części, że dokonujemy chaotycznych zakupów. Pamiętajmy jednak o tym, że co do ilości typów czołgów sytuacja zmienia się na naszych oczach. Po pierwsze, pozbywamy się przestarzałych rozwiązań postsowieckich, do których niestety zalicza się także ceniony przeze mnie PT-91 twardy. Przekazujemy je stronie ukraińskiej. To naprawdę idealny sposób pozbycia się sprzętu, który zdąży jeszcze napsuć trochę krwi Rosjanom, dosłownie i w przenośni. Wygląda też na to, że w ślad za T-72 i PT-91 idą też spolszczone Leopardy, daleko nowocześniejsze, ale jednak też będące czołgami minionej generacji. Nasz park maszynowy mają stanowić Abramsy i produkowane w Polsce K2PL. Ale w 2013 roku nic na to nie wskazywało. Staraliśmy się dopiero o pozyskanie kolejnych partii używanych Leopardów 2A4 i 2A5. Nawet nie myślano o ich modernizacji do wersji 2PL, zwłaszcza że strona niemiecka była temu bardzo niechętna. Chodziło tu o kwestię dokumentacji czy tak zwanego transferu technologii, ale to materiał na zupełnie osobny temat i niekoniecznie na cadblog.pl. Reasumując, brakowało wtedy spójnego pomysłu na modernizację wojsk pancernych i w ogóle na przyszłość czołgów w Polsce. Mimo to, w tych okolicznościach, nasz rodzimy OBRUM we współpracy z brytyjską BAE Systems postanowił stworzyć projekt czołgu przyszłości, a w zasadzie wozu wsparcia bezpośredniego. Projekt nie był realizowany całkiem od zera, bo wywodzi się z prac nad platformą Anders jeszcze z 2010 roku, w ramach której powstał prototyp wozu wsparcia ogniowego, ale to znowu temat na osobny materiał. Warto wspomnieć też o tym, że poszukując inspiracji do własnego opracowania, na poligonach w Polsce testowano czołg lekki CV90120T z 2007 roku. Innymi słowy, do tematu zdecydowano się podejść naprawdę poważnie. Makietę pojazdu nazwanego PL-01 Concept, bazującą na podwoziu wozu gąsienicowego CV90 firmy BAE Systems, zaprezentowano 2 września 2013 roku podczas Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego, dokładnie w 45. rocznicę powstania Gliwickiego Ośrodka Badawczo-Rozwojowego Urządzeń Mechanicznych OBRUM. W Wikipedii możemy przeczytać, że według założeń projektantów pełny prototyp miał zostać ukończony w 2016 roku, a produkcja seryjna miała ruszyć 2 lata później. Nie jest to prawdą, jak wiele danych z Wikipedii. Z moich informacji wynika, że zaprezentowana makieta miała demonstrować ogólną ideę pojazdu oraz niektóre założenia ewentualnych docelowych konstrukcji. Tylko tyle i aż tyle. I, jak podkreślał jeszcze w 2013 roku Andrzej Szortyka, prezes zarządu OBRUM i Bumar Łabędy, wóz w takim kształcie nigdy nie miał pojawić się na wyposażeniu Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej. Ewentualny zbudowany prototyp miał posłużyć jedynie do badań nad pewnymi założeniami konstrukcyjnymi, z których tylko część miała zostać wykorzystana w praktyce i to nie w jednej, ale w wielu konstrukcjach.
A jakie były te założenia? Po pierwsze, wszechobecna modułowość. Istotniejsza nawet od rozbudzającego wyobraźnię kształtu kadłuba i wieży, oczywiście bezzałogowej. Tak więc bazą pojazdu miał być modułowy kadłub z silnikiem umieszczonym z przodu i pancerną kapsułą trzyosobowej załogi umieszczoną centralnie. Miejsce kierowcy było wysunięte do przodu, po lewej stronie modułu napędowego. Rozwiązanie takie zapewnia wysoki poziom bezpieczeństwa załodze, a także ułatwia adaptację podwozia dla innych pojazdów. Z tyłu przewidziano pomieszczenie na kształt przedziału desantowego, pozwalające według niektórych źródeł na przewiezienie czterech żołnierzy. Już samo to wskazuje na fakt, iż PL-01 Concept był nie tyle czołgiem, co gąsienicowym wozem wsparcia. Jednostka napędowa w postaci wymiennego modułu typu PowerPack, na który składał się silnik diesla o mocy około 950 koni mechanicznych i hydrokinetyczna automatyczna przekładnia, z założenia miała umożliwić osiągnięcie prędkości 70 km na godzinę na drodze utwardzonej przy zasięgu rzędu 500 km. W zasadzie te dane nie mają znaczenia, bo mówimy o makiecie, a nie o prototypie pojazdu. Na kadłubie miała być osadzona modułowa bezzałogowa wieża z automatem ładującym, wyposażona w gładkolufową armatę kalibru 105 lub 120 mm. Miała ona strzelać zarówno klasycznymi pociskami, jak i kierowanymi rakietami przeciwpancernymi. Szybkostrzelność określano na około 6 strzałów na minutę. Zapas amunicji miał wynosić 45 pocisków, z czego 16 załadowanych do automatu. Na wieży miały znaleźć się także dwa karabiny maszynowe. Sprzężony z działem dobrze znany i sprawdzony UKM 2000C kalibru 7,62 mm z zapasem 1000 naboi, zabudowany na stałe. Natomiast drugi karabin maszynowy kalibru 12,7 mm, zapewne przeciwlotniczy, z zapasem 750 naboi miał być zainstalowany w ramach wymiennego, zdalnie sterowanego modułu uzbrojenia. Opcjonalne możliwe było zastąpienie go granatnikiem kalibru 40 mm z imponującym zapasem 400 granatów. W zależności od zadań, które miały być realizowane przez pojazd, można było stosować odpowiedni zdalny system, zdalny moduł uzbrojenia. Ochrona pojazdu również miała charakter modułowy, a podzielić ją można na bierną i aktywną. W ramach tej pierwszej wskazać należy sam futurystyczny kształt pojazdu. Znajdziemy go nie tylko w koreańskim K3, ale dopatrzeć możemy się także w niemieckim Lynx 120 czy KF-51, chociaż w ich przypadku nie jest on aż tak rewolucyjny jak polskie, żeby nie powiedzieć polsko-koreańskie opracowanie. W każdym razie byliśmy pierwsi. Ów nietypowy kształt w połączeniu z lekkim modułowym, wielowarstwowym kompozytowym pancerzem ceramiczno-aramidowym, powłoką pochłaniającą fale radarowe i systemami obniżającymi emisję ciepła miały za zadanie utrudnić wykrycie pojazdu przez radarowe i termiczne systemy przeciwnika. Dodatkowo na wieży i kadłubie miały być zainstalowane specjalne panele opancerzenia, które miały niwelować skutki trafienia pociskami z głowicami kumulacyjnymi.
Kadłub pojazdu miał oczywiście zapewniać ochronę przeciw ładunkom improwizowanym IED i minom, co w zasadzie jest standardem wśród pojazdów współczesnego pola walki. Warto też podkreślać, że załoga miała otrzymać specjalne siedziska minimalizujące skutki użycia materiałów wybuchowych. Jeśli chodzi o ochronę aktywną, to przewidziano system obrony niszczący nadlatujące pociski oraz wyrzutnie granatów dymnych wbudowane w wieżę. Całe uzbrojenie pojazdu miało być stabilizowane elektronicznie. W skład systemów obserwacyjnych i celowniczych miały wejść m.in. dalmierze laserowe, dzienno-nocny system stałej obserwacji dookólnej oraz termowizory. Dane z tych systemów miały być prezentowane na wielofunkcyjnych ekranach. Pojazd wyposażono także m.in. w system zarządzania polem walki, system kamer dla kierowcy, oprócz wspomnianego systemu dzienno-nocnego, rozrabia mój kot, przepraszam, system nawigacji satelitarnej i systemy identyfikacji swój obcy. Ciekawostką niech będzie jeszcze informacja specjalnie dla widzów z szeroko rozumianej branży CAD. Otóż przy tworzeniu PL-01 Concept specjaliści OBRUM korzystali m.in. z <clears throat> wirtualnego systemu obrazowania 3D wspomagającego projektowanie, jakim był 3D Cave. Imponujące? Tak, szczególnie, że mówimy o projekcie, czy też koncepcji zademonstrowanej w postaci jeżdżącej makiety 10 lat temu. Wśród pełnych entuzjazmu peanów na temat polskiego wozu nowej generacji nie brakowało także opinii mówiących wprost, że jest to koncepcja bez przyszłości. No cóż, wspomniany Lynx 120, bardzo zbliżony w swych założeniach do PL-01 Concept, czy opracowywany właśnie Hyundai Rotem K3 zdają się temu ostatniemu stwierdzeniu przeczyć. Niezwykły kształt, modułowa budowa, systemy pasywnej i aktywnej obrony oraz różnorodne możliwości uzbrojenia zapewniły polskiej koncepcji dużą uniwersalność i możliwości rozwoju. A że nasz przemysł nie był w stanie podołać takiemu wyzwaniu? Może i był, a może nie był. Może zabrakło środków i sił sprawczych. Cóż, w każdym razie teraz szykujemy się do produkcji w Polsce czołgów K2, uznawanych przez ekspertów zgodnie za jedne z najnowocześniejszych współczesnych maszyn tej klasy. A z kolei Koreańczycy przygotowują się do zbudowania czołgu zupełnie nowej generacji, jakim będzie K3. I cieszy fakt, że PL-01 Concept nie odchodzi w zapomnienie, tylko znajduje swoją realizację trochę w takiej postaci. Podobieństwo zewnętrzne obu pojazdów jest uderzające i wierzcie mi Państwo, że nieprzypadkowe. Proszę zwrócić uwagę nie tylko na ogólny kształt ich brył, kadłubów wież, ale także na wybrane detale konstrukcji.
Natomiast to, że niektóre zachodnie media potrafią zilustrować artykuł na temat K3 zdjęciami tej, jak to mówią malkontenci, styropianowej makiety z OBRUM, czyli PL-01 Concept, może budzić zarówno uśmiech politowania, jak i jednak zadowolenie. Kolejny raz okazuje się bowiem, że Polacy nie gęsi. O K3 NG MBT
K3 Next Generation Main Battle Tank.
K3 차세대 주력전차.
dowiedzieć się można na razie bardzo niewiele, chyba że zna się koreański albo angielski, z czym na szczęście jest łatwiej. Z informacji dostępnych w różnych miejscach sieci wyłania się godny następca modeli K1A1 i K2 Black Panther. Nie będę tutaj przytaczał parametrów technicznych czołgu K2. Te informacje można bez problemu znaleźć w wielu dobrze poinformowanych źródłach. Przypomnę jedynie, że Czarna Pantera uzbrojona jest w gładkolufową armatę Hyundai CN08 kalibru 120 mm o długości 55 kalibrów. Jest to rodzimej konstrukcji działo ładowane za pomocą automatu. Na marginesie dodam, że bardzo często nazywane jest ono licencyjną Rheinmetall RH-120 L55. Tymczasem jest to od początku do końca konstrukcja koreańska. Natomiast K3 ma docelowo otrzymać armatę większego kalibru, wspomina się o 130 mm, także opracowaną w zakładach Hyundai Rotem. Analogicznie do K2 i do PL-01 Concept, również K3 wyposażony będzie w system automatycznego ładowania. W jego przypadku podobny do tego używanego we francuskich czołgach Leclerc. Będzie on mógł identyfikować i z pomocą podajników rewolwerowych wybierać i ładować wymagany typ amunicji. Maksymalna szybkostrzelność dla czołgu K2 wynosi 15 strzałów na minutę. Jednak w rzeczywistych warunkach bojowych okazuje się niższa. W ładowaczu automatycznym znajduje się łącznie 16 pocisków. Pozostałe 24 przechowywane są w kadłubie czołgu. W K3 prawdopodobnie cały magazyn amunicji znajdzie się w bezzałogowej wieży, a nowy system kontroli ognia wykorzystujący rozwiązania sztucznej inteligencji pozwoli na precyzyjne rażenie celów na dalszych odległościach niż czynili to jego poprzednicy. Również szybkostrzelność nowego działa będzie na wyższym poziomie. Układ głównych zespołów czołgu będzie analogiczny do tego przyjętego w polskim projekcie. Zespół napędowy z przodu, przedział załogowy w środku, z miejscem kierowcy wysuniętym do przodu i z wieżą umocowaną w tylnej części kadłuba. Na wizualizacjach i zdjęciach modeli nie widać natomiast drzwi przedziału desantowego na tylnej ścianie kadłuba. K3 to jednak czołg, a nie wóz wsparcia. Pojazd będzie mógł być obsługiwany przez trzyosobową załogę albo działać w trybie całkowicie bezzałogowym. Konstrukcja K3 zakłada wykorzystanie modułowego, kapsułowego przedziału załogi, co pozwoli na użycie czołgu w skrajnych warunkach z maksymalną ochroną balistyczną i przeciwminową. Kadłub czołgu oferować będzie poziom ochrony wyższy niż w przypadku K2. Zastosowany zostanie nowoczesny pancerz z elementami pasywnymi i aktywnymi. Czołg będzie również wyposażony w system Active Protection, który ma na celu zwalczanie ataków rakiet kierowanych lub granatów przeciwpancernych, a także system wykrywania i zwalczania IED Improvised Explosive Devices.
Każda strona wieży będzie również wyposażona w miotacze granatów dymnych. Waga bojowa czołgu ma wynieść 55 ton, a za napęd odpowiadać będą albo silnik diesla, albo układ hybrydowy, prawdopodobnie diesel plus silniki elektryczne. Oba rodzaje napędu mają pozwolić na osiągnięcie maksymalnej prędkości 70 km na godzinę na nawierzchni utwardzonej i 50 km w warunkach terenowych z maksymalnym zasięgiem jazdy wynoszącym 500 km. Zawieszenie, podobnie jak w K2, będzie hydropneumatyczne, a dodatkowo K3 będzie korzystać z technologii segmentowych kompozytowych gąsienic gumowych, które pozwalają na redukcję hałasu, zmniejszenie masy układu gąsienicowego w porównaniu ze standardowymi gąsienicami stalowymi, zmniejszenie oporów toczenia oraz teoretycznie przynajmniej uproszczenie obsługi. Pół żartem, pół serio można dodać, że pozostałe dane są jak w PL-01 Concept. K3 jest obecnie w fazie rozwoju, ale ma wejść do służby jeszcze przed 2030 rokiem. Trudno w to uwierzyć, strona koreańska skrzętnie pilnuje wszelkich informacji na temat czołgu nowej generacji, ale niewykluczone, że jest to możliwe. W każdym razie wiele wskazuje na to, że decyzja o współpracy z koreańskim partnerem może wyznaczyć kierunek rozwoju naszego przemysłu zbrojeniowego na całe dekady. A fakt, że nad Wisłą powstawać będą licencyjne K2 zmodernizowane do standardu K2PL, a polskie ośrodki mają udział w opracowaniu czołgu K3, może też oznaczać, że kiedyś również ten czołg, maszyna najnowszej generacji, produkowany będzie u nas. Na koniec pragnę podziękować firmie CamDivision, platynowemu partnerowi firmy Siemens Industries Software i dostawcy nowoczesnych rozwiązań CAD, CAM, CAE, także bezpłatnego systemu CAD 2D, która dzielnie wspiera od samego początku zarówno CADblog.pl, jak i reaktywowany kanał CADblog.tv.pl. To tyle z mojej strony. Wracam do przygotowywania innego materiału, tym razem z cyklu o historii komputerowych systemów wspomagających projektowanie, która sięga tysięcy lat wstecz, bo wywodzi się z twierdzeń Euklidesa z Aleksandrii, czyli rok około 350 przed naszą erą. Dziękuję za uwagę. Proszę jak zwykle o komentowanie, a za wszystkie komentarze i uwagi z góry dziękuję. O subskrybowanie, polecanie innym, łapki w górę i podglądanie pozostałych materiałów na CADblog TV.